Artyści metra śpiewali kiedyś: chcesz rozbić taflę szkła, a ona się ugina. I tam są wszyscy, a naprzeciw ty. Wydaje mi się, że te słowa idealnie odzwierciedlają atmosferę tych dni, w których uczestniczymy, które przeżywamy. Kiedy to nasze myśli biegną do nieba, kiedy to nasze myśli biegną w stronę świętych, w stronę naszych bliskich, których już tutaj na ziemi nie ma, kiedy nasze myśli biegną w stronę cmentarza i grobu. Chcesz rozbić taflę szkła, a ona się ugina. I tam są wszyscy, a naprzeciw ty. Kościół w dniu dzisiejszym daje nam aż 9 czytań, które są pogrupowane na 3 msze. Podobnie dzieje się tylko jeden dzień w roku, Wigilię Paschalną, kiedy celebrujemy misterium zmartwychwstania Jezusa. Tam Kościół chce nas doprowadzić do tego, abyśmy w sposób właściwy rozumieli, jak wielkim darem i wydarzeniem było zmartwychwstanie. Natomiast dzisiaj te 9 czytań ma za zadanie uświadomić nas o właściwej perspektywie patrzenia na życie i na umieranie. Zechciejmy kilka słów poświęcić temu, w jaki sposób dzisiejsze czytania kierują nas w stronę życia, które teraz przeżywamy. Mówią one, że jesteśmy tu na ziemi pielgrzymami. To bardzo cenna lekcja, dlatego że pielgrzym tym różni się od włóczęgi, że ma on jasno określony cel swojej podróży. My jesteśmy tu na ziemi pielgrzymami, nie włóczęgami. Naszą perspektywą, o czym przypominał nam dzień wczorajszy, jest niebo, jest zdobycie świętości. Święty Paweł mówił dzisiaj do nas, że gdy zniszczeje doczesny nasz przybytek, znajdziemy mieszkanie w niebie. Kiedy przyjrzeć by się dosłownemu tłumaczeniu tego tekstu, to okazuje się, że ten przybytek doczesny, ziemski, można by było przetłumaczyć również jako namiot. Czyli tu na ziemi masz rozłożony swój namiot, coś bardzo nietrwałego, coś, co jest na chwilę. Natomiast kiedy święty Paweł mówi o tym, że mamy przez Boga uczynione mieszkanie w niebie, tam używa takiego słowa, które można by było przetłumaczyć jako dom i to z takim bardzo solidnym fundamentem. Piękna jest ta symbolika. Zachęcam do tego, żeby wszystkie te 9 czytań, jeszcze najlepiej dzisiaj, sobie przeczytać, bo one są bardzo obrazowe, bardzo głębokie i nie potrzeba głębszej wiedzy teologicznej, żeby te czytania zrozumieć i właściwie zinterpretować. Druga perspektywa, o której mówią nam dzisiejsze czytania, to perspektywa śmierci. I tutaj Słowo Boże kieruje nas ku osobie Jezusa Chrystusa. Usłyszeliśmy dzisiaj 3 Ewangelie. Pierwsza z nich mówi o śmierci Jezusa i o Jego zmartwychwstaniu, wskazując, że każdy z nas swoją śmierć powinien teraz widzieć w perspektywie zmartwychwstania. Jeden z ojców Kościoła powiedział, że dzięki Duchowi, który nie mógł umrzeć, Chrystus zabił śmierć, która zabija człowieka. Chrystus zabił śmierć, która zabija człowieka, a to dzięki Duchowi, który nie mógł umrzeć. Sam Jezus o swoim odejściu z ziemi mówił, że przechodzi z tego świata do Ojca, a więc i nasze umieranie powinno mieć odpowiednią perspektywę. Druga Ewangelia przeznaczona na dzisiejszy dzień mówi nam o wskrzeszeniu Łazarza, kiedy to Jezus jest przedstawiony jako Pan życia i śmierci. On może nawet tego, który od kilku dni już leżał w grobie, przywrócić do życia. Na takiego Jezusa czekamy w naszym życiu, na takiego Jezusa trzeba, abyśmy się wpatrywali i za takim tęsknili. Trzecia Ewangelia dnia dzisiejszego, ją usłyszeliśmy podczas tej Eucharystii, mówi nam o Jezusie, który idzie nam przygotować miejsce w niebie. Dom, który ma porządny, trwały, wieczny fundament. W obliczu tego, co usłyszeliśmy w Słowie Bożym, nawet śmierć, umieranie ma piękną, przepełnioną nadzieją perspektywę.
Trzeba tylko, abyśmy o niej pamiętali i ją poszanowali. Ta rzecz działa się dawno temu, kiedy komunikacja z racji braku telefonów i innych środków była bardzo utrudniona. Mąż i ojciec wyjechał w daleką delegację. Przez kilka tygodni nie było go w domu. Kiedy wrócił, jego żona, zapłakana, skierowała do niego następujące słowa. Wiesz, kilkanaście lat temu pewien bardzo bogaty wędrowiec zostawił w moim posiadaniu bardzo drogą perłę. I kiedy ty wyjechałeś, on przyszedł i tą perłę mi zabrał, a ja tak bardzo się do niej przywiązałam. Mężczyzna z coraz większym zaciekawieniem słuchał tego, co ma do powiedzenia żona, ale i wzrastało w nim zdenerwowanie, bo zupełnie nie rozumiał, jak mogło się tak stać, że żona o czymś tak ważnym go nie poinformowała. Ale ona kontynuowała dalej. I wiesz, kilka dni temu ja tę perłę musiałam zwrócić. I mąż zaczął tłumaczyć, przekonywać, no że skoro nie należała ona do nas, skoro została nam jedynie powierzona pod opiekę, to nie możemy mieć pretensji do tego, kto był jej właścicielem, że chciał ją z powrotem. Wtedy żona dopowiedziała: wiesz, ale tu chodzi o naszą córkę. Ona nie żyje, a kilka dni temu był jej pogrzeb. Mąż uścisnął żonę, po policzku spłynęła łza i powiedział: dobrze, że wróciła tam, skąd pochodzi. Oby i nasze życie było naznaczone odpowiednią perspektywą życia tutaj na ziemi i umierania, a kiedyś, co daj Boże, szczęśliwego zmartwychwstania. Bo Apokalipsa, ostatnia księga Pisma Świętego, która mówi między innymi o tym, co będzie działo się na końcu czasów, mówi o pierwszej i drugiej śmierci. Pierwsza jest ta, którą przeżywamy tu na ziemi, kiedy żegnamy się z tym życiem tutaj, doczesnym. Natomiast jako drugą śmierć Apokalipsa mówi o wiecznym potępieniu.
o piekle i obyśmy wszyscy tej drugiej śmierci nie doczekali. A kiedy mamy jeszcze czas tutaj na ziemi, starajmy się czynić dobro tym, którzy są już po drugiej stronie, którzy za siebie się już modlić nie mogą, którzy jako nasi bliscy czekają na nasze westchnienie, na naszą pomoc, na naszą pamięć.